This is it, Marines! Let's get 'em!
Hej, yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony MCDerJockey i witam was w piątym odcinku Zagrajmy z Serious Sam trzy. Tak, postarałem teraz się trochę ogarnąć klatki, więc powinno być w sumie dobrze. Tak samo w innych op-, jeśli coś będzie trochę klatkować, to sorki. Ale tak, w opcjach też zmieniłem sobie, że zamiast czerwonej krwi będzie oczywiście zielona. No, ponieważ lepiej to wygląda dla mnie. Taka fajna... No taka fajna zielona krew. Mi się to, mi się to podoba, taki motyw, że można sobie poustawiać po prostu takie, no. Mi się to podoba i jest jakiś fajny motyw. Są też oczywiście inne motywy krwi, na przykład zamiast czerwonej i zielonej jest krew, yy, no, yy, zie-, yy, żółta, jakiegoś hipisa, jakiegoś dzieciaka, chociaż nie wiem, co to ma do rzeczy, ale dobra. No i po prostu. Dużo fajnych motywów, o wiele, o wiele lepsze są gry, tutaj motywy takie niż w poprzednich częściach Serious Sama, nie? A ty też możesz paść, Boże, kościo... A ten ptak mnie już drażni. Wzdychaj. Dobra, mogę się teraz zająć ty. Nieznośne ptaki. No, który jest? Boże. O, i tak wygląda na zielono. W końcu, no, to są obcy, no to powinni chyba mieć krew zieloną. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kto jeszcze? He, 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 mój ulubiony moment.
Nothing says, honey, I'm home, like a stick of dynamite.
To ja rozumiem.
Honey, I'm home.
I teraz się C cztery przyda.
Jesus Christ, Sam, do you have to blow everything up?
As a matter of fact, I do.
Ej, no to... Dobra. Trzeba się uporać tutaj ze wszystkimi, a najbardziej to z tym skurczybykiem. Bye bye, masz kary. To jest moja planeta i nie oddam jej nikomu. No. What the fuck? Zabijam, kurde, tak, że nie, nie zostaje po prostu nic. Nie, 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 nie. Zabiję. Eee.
Oh, poor baby.
Oj, to była klatka.
Someone step on your anthill.
Ty już możesz paść. Do widzenia. Teraz zostają jeszcze ci. Muszę uważać. Ale co ja zaś... Tutaj nie da się uważać, tu trzeba iść raz, dwa. Co tam jest, co tam jest, co tam jest? O, więcej pilsów. I... Ty spieprzaj, to ciebie mam już dość. Nara. Ja tu mu normalnie kamerą to muszę ruszać tak cały czas. No kurde, skąd te lagi? Oj, komputer mi już niedługo nie wytrzyma, tak się obawiam. Nie zniszczysz auta.
Gdzie ten... Co się stoi? Co stoisz? Robię ci plecy, dziwko. A ten się zastanawiał, czy mnie jebnąć, czy nie. Teraz mam się czego obawiać. Dlatego C cztery szybko muszę podłożyć. Come on, come on, come on. Start. Uuu. Jeszcze żyją. Ale niedługo. What, what? Ej, ej, pomóżcie mi, jak ja mam robić uniki przez te kule? Double kill. Ech, ciebie mam już dość. Dobra. To by było na tyle tych szkieletów. Chyba. Nic się nie spawni. No to chyba mamy spokój. Chyba. Ja sobie tu muszę pozbierać. A. Gdzie jest C cztery? Gdzie jest C cztery? Gdzie jest C cztery? Czekam tylko, no. Pistolet wystarczył, o mój Boże. Amunicja do miniguna oczywiście się przyda. Więcej was matka nie miała? Masz kary jedne? Ech. Jak mogłem tak chybić? Jak ty jeszcze żyjesz?
How do you like me now?
Dobra, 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 dobra. Ej, no was już mam w dupie, roz-, zrozumcie to. Gdzie ja mam się dostać? Trzeba obadać dokładnie wszystko. O nie, wy nie. Wy tylko uciekajcie ode mnie. Wy... Nie, nie, nie. Ka. No, Combo! Gówno widzę w tej mgle. Ale obawiam się, że będę musiał zakończyć teraz pierwszą część odcinka, bo przede mną jeszcze naprawdę sporo rzeczy. A tu jeszcze amunicja mi się zaraz kończy. Kończcie już. Wiedziałem, strzelba mi się skończyła. A raczej dubeltówka. Więc pojadę na samych rakietach. Ciebie żegnam, ciebie też. A was witam. No. Jezu, aż mi komputer ścina tak na maksa. Dobra, moi mili, to by było na tyle w tej części odcinka. W następnej części będziemy musieli iść tam dalej. Jak to się każdy domyśla. Tak więc do następnego, trzymajcie się, no i na razie.